Witam się serdecznie w kolejnym odcinku z serii wypieków ze mną. Witajcie, witajcie i zapraszam Was do przepisu. W misce już mam przygotowane 2,5 szklanki mąki pszennej, jak widzicie kostka margaryny, 250 g lub masła. Potrzebujemy 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, 2 całe jajka, 2 łyżki śmietany, pół szklanki cukru, pół szklanki kaszy mannej. Jaką kupicie, taka będzie dobra. I te wszystkie składniki umieszczę i zagniatam ciasto. Ciasto po zagnieceniu prezentuje się tak. Na czas dalszych przygotowań ciasto po prostu umieszczę w lodówce i powiem Wam, co dalej. Tutaj mam jakieś 2 łyżki margaryny. Będzie potrzebna do przysmażenia jabłek. Tutaj mam 4 takie duże, ładne jabłka i kilka takich mniejszych, czyli weźcie sobie z 5 jabłek, 6, w zależności od wielkości, i sobie zetrę je na tarce lub pokroić sobie w kosteczkę. Do jabłek będę potrzebowała również pół szklanki cukru i kisiel. Ja akurat mam morelowy, ale może być również jakiś cytrynowy kisiel, brzoskwiniowy na przykład. Ja akurat miałam taki, więc będę używać takiego. Czyli ja się zabieram za obieranie jabłek, zetrę sobie je na tarce o grubych oczkach, dodam cukier i będę je dusiła około 10 minut. Jabłka po starkowaniu wyglądają tak. Dodam sobie do nich pół szklanki cukru i powędrują do przysmażenia. Przysmażę sobie je i na końcu dodam po prostu już, jak ściągnę z ognia, kisiel i widzimy się za chwilę. Jabłka po przysmażeniu i dodaniu kiślu prezentują się tak. I przejdziemy do przygotowywania ciasta. Wzięłam sobie dużą tą blaszkę z otwieranym rątem i za chwilę wyłożę połowę ciasta tutaj na blaszkę. Wylepię po prostu spód tortownicy blachy. I mamy już wyłożone ciasto. Teraz sobie wyłożę na nie jabłka i sobie delikatnie jeszcze te jabłuszka moje oprószę cynamonem, ale kto nie lubi, to można pominąć. I zaraz przełożymy rozwałkowany, tutaj mam drugą część ciasta na wierzch. Wyszło mi tak, troszeczkę mi tutaj podczas nakładania pękło, ale to nic nie szkodzi, ciasto i tak się upiecze, bo czasami trudno dopasować wielkość do blachy. Piekarnik już się nagrzewa, więc pieczemy. Po upieczeniu ciasto piekło się 45 minut w 200 stopniach. Wygląda tak. Posypujemy cukrem pudrem. Po posypaniu cukrem pudrem wygląda tak. I czekamy, aż lekko przestygnie i potem sobie zdejmę boki tortownicy, by ciasto szybciej po prostu stygło, będzie szybciej odparowywało. Ciasto nawet taka średnia wielkość, wysokość, ładnie wyrosło, rumiane i jeszcze chwilę sobie postoi, przestygnie i będziemy próbować. Pachnie bardzo ładnie, także zaraz próbujemy. Ciasto jest jeszcze delikatnie ciepłe, ale to nic nie szkodzi. Domownicy już spróbowali, mówią, że bardzo dobre. Zobaczcie, tak wygląda już. Część została ukrojona i zjedzona. I teraz powiem Wam, jak ono smakuje. Spróbuję go wspólnie z Wami. Chciało mi się coś słodkiego, więc tak na szybko myślę, zrobię takie kruche ciasto przełożone jabłuszkami. Powiem Wam, że bardzo dobre, słodziutkie, no ono jest jeszcze ciepłe. Jak się wstawi do lodówki, to te jabłka stężeją, że troszeczkę się rozpada, ale jest tak pyszne, że trudno się oprzeć, przede wszystkim zapach się rozchodzi po domu. Także polecam. Z Wami się żegnam. Do następnych przepisów.